Radio ZET.
Właśnie przed chwilką rozpoczęliśmy wielkie mistrzostwa w grillowaniu. Walczymy o grilla, walczymy o Puchar Jana Niezbędnego. To, co za mną widzicie, to jest po prostu poezja. To jest poezja grillowana. No i będziemy próbować, będziemy jeść, no. Co tu się dzieje? Proszę opowiadać.
No musimy pokroić równiutko żeberka, żeby każda kosteczka była osobno.
Mhm.
I mięsko oczywiście. Marynujemy cebulkę, ocet, troszeczkę octu, cukru.
No.
I potem będziemy to wszystko lekko przypieczemy żeberka. Będziemy wrzucać do naczynia szklanego, zalewamy winem, liść laurowy, trochę przypraw. I dopiero będziemy, że tak powiem, przystępować do takiego konkretnego grillowania.
Coś?
No idziemy do kuchni myć, bo trzeba ziemniaczki opłukać z ziemi, wątróbkę przepłukać, oczyścić ją i będziemy marynować.
A dlaczego idziemy do kuchni? Aha. Mhm. A to jaka wątróbka jest?
No tu mamy z kurczaka, miała być z indyka. Nie wiem, może gdzieś tam ubiją po drodze indyka i mi przyniosą.
<laughs>
<laughs>
Co to za buły są wspaniałe?
Były do hamburgerów. Jak grill amerykański, to i amerykańskie żarcie, nie?
O kurde, no i co tam w środku będzie?
Będą burgery z mięsa mielonego wołowego i do tego będzie taki inny sos niż w Polsce uznawany u McDonalda, czy gdzieś tam, że tam ketchup i musztarda. Będzie sos aioli, czyli majonez, czosnek, cytryna i papryka aioli.
Jeszcze raz, jajoli? Ajoli?
Aioli.
O, ajajaj.
Mhm.
Radio ZET.